Witam. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, dzisiaj pokażę wam mojego własnego escape'a. Jest on spory, lecz jeszcze niedokończony. Jeśli go skończę, w którymś odcinku wam go pokażę. Przejdę tego survivala i jeszcze powiem jedno. Jeśli wam się on spodoba, prześlę wam mój cały świat kreatywny, w którym jeszcze macie cały stadion. Dość duży stadion. Pod trybunami są jeszcze szatnie. Ale dzisiaj nie będę pokazywał, ponieważ dzisiaj chcę wam pokazać escape'a. Tak. Więc jeśli wam się to spodoba, napiszcie w komentarzu i polubcie ten filmik. A ja dam link do mapki w opisie. Więc tak, zrobię teraz krótkie cięcie i zobaczę, czy wszystko jest sprawne w tym escape'ie. I za chwilę się znowu zobaczymy. Już wszystko sprawdziłem i cały survival jest, przepraszam, cały escape jest sprawny. Więc możemy już zacząć. Escape jest trochę logiczny i trochę sprawnościowy. Musiałem go... Ups, ale mam dzisiaj coś strasznie lagi. O, znowu wpadłem do lawy. Nie ma to jak autor topi się w lawie własnego escape'a. No a tutaj nie do końca się staram. To jest tylko taka mała prezentacja. Tutaj trzeba to wszystko przejść. I tak, nie przeczytałem wam zasad. Kurczę, muszę się wrócić. Ale zasady są... nie ma dużo zasad. Więc tak. Zasady escape. Nie można niszczyć żadnych bloków. Oprócz drabinek na parkour można niszczyć drabinki i włożyć według własnego pomysłu. Stawiać i używać można tylko rzeczy ze skrzynki. Nie można zamieniać game mode, no to oczywiste. Gramy na normalu. W razie zabicia zaczynamy od nowa. Lecz gdy przechodzimy drugi raz, szybciej przejdziemy, ponieważ wiemy, jak to zrobić. Mapka zawiera dużo trudnych elementów, których się na pewno pomęczycie. Autorzy przejdą ten Escape w 5 minut, ale tobie to może zająć nawet pół godziny. Więc tak.
Jeszcze jedno. Jeśli chcecie mieć tego escape'a jakieś wrażenie fajne i żebyście nie wiedzieli, jak to jest, to po prostu od razu polubcie ten mój filmik, a ja wam po prostu dam w opisie link, ponieważ jak będziecie widzieć, jak to się robi, to to nie będzie miało sensu. Przepraszam, muszę zrobić krótkie cięcie. Dobrze, już wracam. Przepraszam. No i idę dalej. Więc tak jak mówiłem, jeśli chcecie mieć tego radochę, to nie oglądajcie tego, tylko sobie wejdźcie, pobierzcie mapkę. Tutaj musimy przejść do góry i tutaj jest właśnie ta pierwsza pułapka. Jesteśmy tutaj i tutaj musimy sobie ustawić drabinki według własnego pomysłu. Wszystkie, tak aby przejść do samej góry. Jesteśmy już na samej górze. Znajdujesz się teraz w mrocznym pomieszczeniu. Poszukaj ucieczki, aby się stąd wydostać. Więc teraz tak. Jakaś dziura, ale w środku nie ma otworu. Tutaj nie mamy żadnego wyjścia, więc musimy tutaj skoczyć na ten blok i tutaj. A może to ona otwiera tę dziurę. No i przechodzimy przez wajchę, wracamy się tutaj i już mamy otwartą dziurę. Teraz to, co jest najtrudniejsze. Tutaj musicie się naprawdę pomęczyć. Przeszedłeś już całą wieżę parkour i mroczne pomieszczenie, wcale nie jesteś taki zły. Ale teraz czeka coś strasznego. Rozwal pomarańczową wełnę i weź to w skrzynce. No to w skrzynce mamy całe uzbrojenie, ulepszone na maksa 30. 30. I wchodzimy sobie tutaj, ups, zmienimy sobie na normala. O to właśnie chodzi. Dlaczego miał być normal? Ponieważ tutaj ma być, tutaj jest bardzo dużo potworów, musimy tutaj przejść. Jak widać, jest tu strasznie. No tutaj mamy, trzeba zabić trochę creeperów, zrobić TNT i posadzić się na czerwoną wełnę. Podpal i zrób sobie przejście. Tutaj trzeba podpalić to, schować się w schowku, żeby się nie zabić. Przechodzimy dalej. Teraz wchodzimy tutaj, bierzemy ze skrzynki wajchy. Ja sobie wezmę jedną. Biorę wajchę. I to już jest bardzo trudne. Nie wiem, jak to przejść, ale trzeba tutaj postawić wajchy, aby wysunąć te klocki. A tych wajch nie mamy. Tylko po prostu je bierzemy i tutaj stawiamy. I jak widzimy, uruchamiamy sobie przejście. Przechodzimy wyżej. Jesteśmy już na tej drabince i tutaj stawiamy wajchę tutaj i wyłączamy to. Tak. Tutaj przechodzimy. Wchodzimy do labiryntu. Labirynt jest krótki, ale skomplikowany. No i mamy. Gratulacje, przeszedłeś cały parkour. Ja już sobie wyłączę poziom na pokojowy. I już koniec. Jak widać, ja to przeszedłem w 5 minut, tak jak pisałem. Nawet krócej może. Ale będziecie długo przechodzić. Najtrudniej jest tutaj. Wy kompletnie nie wiecie, jak to zrobić. Nie wiecie, gdzie postawić wajchy. Więc musicie stawić sobie wszędzie wajchy, gdzie chcecie. Jak mówiłem, to jest bardzo logiczny parkour, więc trzeba dużo pomyśleć, zwłaszcza w tej wieży. Możecie się z nią tak pomęczyć i pomyśleć, że się nie da przejść, że się poddacie, no ale to już wasz wybór. O, krowa. Dziękuję za oglądnięcie mojego filmu Escape'a. Lubcie ten film, jeśli chcecie przejść tego Escape'a samodzielnie. Ja już sobie przygotowałem mapkę, to co będę robił w następnym odcinku. I od razu wam pokażę. W następnym odcinku pokażę coś z redstone'a, tak jak w pierwszym. No niestety. Jak zrobić taką trampolinę. To wyglądało tak. Ale zobacz i zapraszam was po prostu bardzo do Redstone'a. Dziękuję. Polubcie filmik, subskrybujcie. To koniec. Do widzenia.